Wnętrze. Gabinet Tragera. Później. Światło przygaszono. Kat siedzi na krześle dla gości. Tom stoi obok niej. Trager siedzi za biurkiem i przygląda się jej uważnie. Cameron stoi. Tom. Głębiej. Nie słyszysz nic oprócz mojego głosu. Nie ma żadnych innych dźwięków, żadnych innych głosów. Jestem tylko ja. Jesteś spokojna, zupełnie spokojna. Unosisz się bezwładnie. Cały strach zniknął. Kat jest w głębokim transie. Tom. Powiedz, jak się nazywasz, imię i nazwisko. Kat. Kat. Tom marszczy brwi, Trager i Cameron wymieniają spojrzenia. Tom. W porządku, Kat. Opowiedz nam o miejscu, z którego przybyłaś. Kat. Ciemność. Światła zgasły. Tom. A czy ono ma jakąś nazwę? Kat. Angels. Tom. A gdzie ono leży? Kat. Po drugiej stronie. Tom. Po drugiej stronie czego? Drzwi? Kat kiwa głową na znak zgody. Tom pyta dalej, łagodnym tonem. Tom. Zapytam cię teraz o coś innego. Nie będziesz się bała. Cały strach zniknął. Pauza. Kat. Kim są władcy ciemności? Kat. Właścicielami. Panami. Tom. A co mają na własność? Kat. Ziemię. Za plecami Toma Cameron zatacza oczyma w geście pogardy. Twarz Tragera jest nieprzeniknioną maską. Tylko Tom zauważa liczbę mnogą. Tom. Ziemię? Więcej niż jedno? Kat. Nie wszystkie. Niektóre. Wiele. Tom. I twój świat, w którym... Kat. Przybyli władcy ciemności. Dawno temu. Światła zgasły. Mama mówiła, koniec z samochodami, karabinami, są samolotami. Tylko popiół. Wszystko zginęło. Tom. Wszystko zginęło. Kat. Miasta, żołnierze, wszystko zginęło. Światła zgasły dawno temu. Tom. Jak dawno temu? Ile lat? Kat. Przed Kat. Tom. Kat. Skąd przybyli władcy ciemności? Cisza. Z innego kraju? Milczenie. Z innej planety? Czy przybyli w statkach? Skąd? Kat. Przez drzwi. Cisza. Trager pochyla się nad biurkiem. Trager, niech pan ją zapyta o broń. Tom. Kat, to ręczne działo. Ukradłaś je swojemu właścicielowi? Kat, gwałtownie. Jego właścicielowi? Właścicielowi Taina.
Tom. Thane. Czy on był ludzkim psem? Kat powtarza czyjeś słowa. Pozwólcie jej żyć, powiedział. Dajcie mi ją, powiedział. Dobrze wam służyłem, powiedział. Chcę dostać to małe zwierzę, powiedział. Tom. Oddali cię Thane'owi. Kat gwałtownie zaprzecza. Nie byłam jego, nigdy. Udawałam, obserwowałam, słuchałam, dowiedziałam się. Tom. Uczyłaś się. Kat. Czekałam. Długo czekałam, potem ukradłam, uciekłam, zabiłam. Kat. Kogo zabiłaś? Kat. Władcę ciemności. Pana. Tom. Poznałaś ich tajemnicę, ukradłaś ich broń i uciekłaś przez drzwi. Zgadza się? Kat kiwa powoli głową. Cameron spogląda na Tragera. Cameron, o czym on gada do licha? Trager nie odpowiada. Słucha z uwagą. Tom. Mam jeszcze jedno pytanie, Kat. Pauza. Ile palców u rąk mają władcy ciemności? Kat nie odpowiada. Tom pokazuje jej swoją dłoń z rozcapierzonymi palcami. To, gdyby to była dłoń władcy ciemności, ile palców byś naliczyła? Zbliżenie na Kat. Widok przez palce Toma. Po długim wahaniu Kat unosi rękę, dotyka kolejno palców Toma i liczy powoli. Kat raz, dwa, trzy, cztery, pauza. 5. 5 to kciuk. Nastaje długa przerwa. Kat nadal patrzy na dłoń, ale widzi coś innego. Próbuje sobie przypomnieć, gdy wydaje się, że już skończyła, jej palec przesuwa się poza kciuk Toma, licząc palec, którego tam nie ma. Kat. 6. Teraz naprawdę skończyła. Tom zaciska dłoń w pięść. Zapada pełna napięcia cisza. Wyciemnienie. Akt trzeci. Rozjaśnienie. Wnętrze, gabinet Tragera przed świtem. Trager pochyla się nad biurkiem i naciska guzik interkomu. Trager, Griggs, wezwij matronę i powiedz Matsumoto, żeby przygotował zastrzyk pentotalu. To Toma. Niech pan ją wyprowadzi z transu. Trager rusza ku drzwiom, Tom biegnie za nim. Tom, nie może pan tego zrobić. Trager wychodzi, Tom podąża za nim. Cameron zostaje z Kat. Cięcie. Wnętrze, korytarz. Tom łapie Tragera za ramię i odwraca go. Tom, co jeszcze pan chce od niej usłyszeć? Trager, historię, która ma sens. Matsumoto podchodzi do nich, niesie skrzynkę z instrumentami medycznymi. Tom nadal patrzy na Tragera. Tom nie chce pan ujrzeć prawdy, mimo że mają pan przed oczyma. Ile palców, Trager? Tom unosi w górę obie dłonie, rozcapierzając palce. Trager.
O co panu chodzi z tymi palcami? To nauczyłem się liczyć na palcach. Pan również. To powszechne. Mamy 10 palców, dlatego liczymy w dziesiątkach. 100 to 10 razy 10. 1000 to 10 razy 10 razy 10. Trager, do czego pan zmierza? To ten pistolet, który pan zabrał, Katz. Matsumoto mówił, że w jego magazynkach było po 144 pociski. Czy ta liczba nie wydaje się panu dziwna? W tle widzimy zbliżającą się matronę, która nadal się wachluje. Trager, być może. Tom 144 to 12 razy 12. Trager nie pojmuje, w czym rzecz, ale Matsumoto tak. Matsumoto, system dwunastkowy. No oczywiście. To rasa, która ma 12 palców rąk, liczyłaby w systemie dwunastkowym. Trager, ile jeszcze dowodów pan potrzebuje? Niech pan to w końcu zrozumie, ta kobieta nie pochodzi z Ameryki XX wieku. Trager, chce pan powiedzieć, że jest z innej planety? Matsumoto, mało prawdopodobne. Pobraliśmy próbki jej DNA. Struktura genetyczna jest całkowicie ludzka. To powiedziała wam, skąd pochodzi. Z Ziemi. Ale nie z naszej Ziemi. Matsumoto, ze świata równoległego. Dokładnie. Matrona podchodzi do nich, nie przestaje się wachlować. Trager, słucham? Matsumoto, z sąsiedniego wszechświata. Niektórzy matematycy wysuwali teorię o istnieniu. Laik nazwałby to innymi wymiarami. Istnieją dowody sugerujące, że może istnieć nieskończona ilość tych linii czasowych. Trager, co to jest linia czasowa, do licha? Tom, pamięta pan ostatni finał w baseballu? Trager, Braves przegrali. Cameron był dotował równowartość tygodniowych zarobków. Tom, niech mi to pani pożyczy. Łapie wachlarz. A co jeśli istnieje inny świat, w którym Braves wygrali? Niech pan spojrzy. Wyobraźmy sobie historię jako linię prostą. Przeszłość prowadzi do teraźniejszości. Unosi wachlarz złożony w linię. Tom, ale jeśli jest możliwy więcej niż jeden rezultat, może dochodzić do obu z nich. Na każdym rozstaju dróg powstaje nowy świat. Tom rozszerza wachlarz o jedno oczko. Od uchwytu odchodzi teraz jedna czerwona i jedna czarna ścieżka. To w ten sposób mamy jeden świat, w którym wygrali Braves i jeden, w którym wygrali Twins. Rozchyla szerzej wachlarz. A teraz mamy też świat, w którym w finale grali Pirates and Blue Jays. Tom, nadal rozchylając wachlarz. Świat, w którym mistrzostwo zdobyli Dodgers. Świat, w którym Dodgers nadal grają w Brooklynie. Świat, w którym nigdy nie wymyślono baseballu i w październiku wszyscy zakładają się o wyniki meczów krykieta. Wachlarz rozkłada się szeroko. Nieskończenie wiele światów obejmujących wszystkie możliwości, wszystkie alternatywy. Nie uniwersum, ale multiversum. Trager patrzy na wachlarz, a potem na Matsumoto. Trager, i wszystkie te światy istnieją. Matsumoto, matematyka zdaje się sugerować, że tak. Ale podróże między wszechświatami z pewnością są możliwe.
Wzrusza ramionami. Zresztą to tylko teoria. Trager krzywi się, zabiera wachlarz Tomowi i składa go. Trager, teoria. Pauza. Przejdźmy do faktów, doktorze Lake. Przepraszam, że wciągnąłem pana w tę sprawę. Pora już odesłać pana do domu. Załatwię panu transport. Do matrony. Proszę ją zaprowadzić do celi. Tom. Trager, niech pan chwilę zaczeka. Tom chwyta Tragera za ramię, zatrzymując go na moment. Tom, niech pan chociaż pozwoli mi porozmawiać z nią przez chwilę. Chcę się z nią pożegnać. Zbliżenie. Druga dłoń Toma. Jedną ręką ściska Tragera za ramię, a drugą kradnie mu z kieszeni portfel. Powrót do korytarza. Trager, niczego nie podejrzewając, kiwa głową na znak zgody. Trager, 5 minut. Nie więcej. Trager odchodzi z Matsumoto. Tom zręcznie ukrywa skradziony portfel. Cięcie. Wnętrze. Gabinet Tragera. Tom wraca do gabinetu Tragera. Kat nadal jest pogrążona w transie. Cameron znowu zaczął się bawić gumką. Tom, Trager pana wzywa. Cameron z wahaniem. A kto będzie jej pilnował? Tom pilnował podczas czego? Snu? Cameron wzrusza ramionami i wychodzi. Tom zamyka za nim drzwi na klucz i siada obok Kat. Tom, teraz policzę do 5. Kiedy powiem 5, obudzisz się. Będziesz wypoczęta i spokojna, nie będziesz się bała, ale będziesz naprawdę bardzo cicho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tom strzela palcami. Kat otwiera oczy, Tom unosi palec do ust. Tom, nic nie mów, tylko kiwaj głową. Kat kiwa głową. Są drugie drzwi, prawda? Drzwi ucieczki. To do nich chcesz się dostać. Kat, cicho. Tak. Pora uciekać. Tomas. Idę stąd. Długa pauza. Tom waha się. Wpatrując się w jej twarz, z wielką niechęcią podejmuje decyzję. Tom. Zapewne będę tego żałował, ale... Uważaj na drzwi, Kat. Jeśli ktoś spróbuje wejść, ugryź go. Kat kiwa stanowczo głową i wstaje z krzesła. Tom podchodzi do sejfu, wyciąga kartę z portfela Tragera, wkłada ją do otworu, naciska kilka guzików. Cięcie. Wnętrze, korytarz, parę chwil później. Matrona czeka pod drzwiami, Cameron i Trager podchodzą do niej. Cameron próbuje otworzyć drzwi, ale są zamknięte. Cameron, otwierać! Co pan kombinuje do cholery? Trager każe mu się odsunąć gestem dłoni. Trager. Doktorze, postępuje pan bardzo głupio. Wyjmuje z kieszeni klucze, otwiera drzwi i wchodzi do gabinetu. Cameron idzie tuż za nim. Punkt widzenia Tragera. Trager staje twarzą w twarz z Tomem i z działem ręcznym. Kat wkłada bransoletę. Trager nie traci opanowania. Trager, naprawdę nie radzę tego robić, doktorze Lake. Jeśli wystrzeli pan z tego tutaj, zabije pan nas wszystkich, łącznie ze swoją dziewczyną. Tom, to nie jest moja dziewczyna. Potrzebny nam samochód. Trager, czy mam panu powiedzieć, ile przestępstw pan popełnia? Tom, dziękuję, ale lepiej nie. Ta limuzyna będzie w sam raz. Trager, Cameron, przyprowadź limuzynę pod wejście. Cięcie.
Wnętrze. Świt. Widok na wyjście z budynku. Trager stoi w drzwiach z Tomem i Kat. Pozostali strażnicy leżą twarzą do dołu na podłodze. Cameron podjeżdża limuzyną. Tom. Niech pan zostawi silnik włączony. Tak jest. A teraz proszę wejść i odsunąć się od samochodu. Świetnie. Jeszcze kawałek. Kat, sprawdź, czy nikt nie ukrywa się pod tylnym siedzeniem. Kat podchodzi do limuzyny i zagląda do środka. Nie ukrywa się. Thomas. Tom, nie planowałem tego, Trager. Tak się po prostu złożyło. Niech pan nie bierze tego do siebie. Trager patrzy tylko na niego. Tom biegnie do samochodu. Wnętrze, limuzyna, kontynuacja. Tom wskakuje do samochodu, zatrzaskuje za sobą drzwi. Kat wierci się nerwowo na siedzeniu dla pasażera. Tom rzuca działo ręczne na jej kolana. Włącza bieg, naciska sprzęgło i rusza. Limuzyna mknie przed siebie. Tom prowadzi lewą ręką. Prawą sięga do kieszeni, wyciąga stamtąd trzy czarne cylindry. Ja również rzuca Kat. Tom, masz. Zobaczymy, czy potrafisz załadować półbum. Kat uśmiecha się do niego i wkłada jeden z cylindrów do broni ze słyszalnym trzaskiem. Kat, działo ręczne. Thomas. Działo ręczne. Przed nimi pojawia się wysoki płot pod napięciem i posterunek wartowników. Tom wciska gaz do dechy. Tom, trzymaj się. Zawsze chciałem sprawdzić, ile wyciągnie to wielkie cholerstwo. Plener. Baza na pustyni. Wartownicy uskakują na boki, gdy limuzyna rozbija płot. W górę sypią się skry. Mężczyźni wyciągają broń i otwierają ogień do oddalającego się samochodu. Bez rezultatu. Wnętrze. Limuzyna. Kontynuacja. Tom mocno kręci kierownicą. Limuzyna zakręca, zarzucając gwałtownie i wjeżdża na szosę. Tom spogląda na Kat. Tom, wiesz co? Jeśli okaże się, że uciekłaś z psychiatryka, poczuję się naprawdę głupio. Uśmiecha się do Kat. Będziemy musieli szybko się pozbyć tej limuzyny. Będzie jej szukał każdy gliniarz na zachód od Mississippi. A dokąd właściwie jedziemy? W odpowiedzi Kat unosi bransoletę i zaciska dłoń w pięść. Ciemne kreski ponownie rozjeżdżają się niebieskim blaskiem. Najjaśniej świecą, gdy dziewczyna kieruje się ku przodowi. Prosto na wschód. Kat, w tę stronę. Thomas. Tom jest pod wrażeniem. Tom, chyba ja jednak nie jesteś z psychiatryka. Przenikanie obrazów do plener, przejście dołem, późny ranek. Kat pomaga Tomowi wtoczyć limuzynę do zarośniętego zielskiem przejścia pod autostradą. Kiedy kończą, samochód jest dobrze schowany. Tom, to powinno wystarczyć. Prędzej czy później ją znajdą, ale my powinniśmy już być daleko stąd. Kat powtarza echem. Daleko stąd. Unosi dłoń wewnętrzną powierzchnią ku górze i rozpościera palce. Pojawia się hologram. Dziewczyna trzyma w dłoni świat.
Tom jest odpowiednio zdumiony. Tom. Znasz więcej sztuczek niż Houdini? Zbliżenie na hologram. Punkt widzenia Toma. Ziemia obraca się powoli. Przezroczyste widmo w barwach brązu, zieleni i błękitu. W okolicy, którą nazwalibyśmy południowym Nowym Meksykiem. Miga białe światło. Kat. Tam, to, mas, daleko stąd. Z powrotem na scenę. Tom przygląda się hologramowi i uświadamia sobie, co widzi. To Nowy Meksyk. Co najmniej 1200 km stąd. Możemy tam dotrzeć w dobę. Po powierzchni kuli pełzną obce symbole. Kat umie je odczytać, ale Tom nie. Kat, niedobrze. Za późno. Drzwi się otwierają, drzwi się zamykają. Szybko, szybko. Musimy tam być szybciej. Spogląda na słońce. Przed nowym światłem, przed... Szuka słowa. Przed świtem. Tom, jutro o świcie? A co się stanie, jeśli nie zdążymy? Kat, nie będzie drzwi. Cięcie.